Pięć wskazówek dotyczących ładowania roweru elektrycznego. Nie czekaj, aż bateria całkowicie się rozładuje. Regularne ładowanie po każdej jeździe pozwoli utrzymać baterię w dobrej kondycji. Jeśli nie używasz roweru przez dłuższy czas, przechowuj baterię w suchym i chłodnym miejscu. Naładuj ją do około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent i regularnie sprawdzaj jej stan. Pozwoli to uniknąć całkowitego, tak zwanego głębokiego rozładowania, które jest bardzo niekorzystne dla baterii. Baterie litowo-jonowe, popularnie stosowane w rowerach elektrycznych, są wrażliwe na ekstremalne temperatury, dlatego staraj się unikać przechowywania i ładowania, gdy temperatura jest zbyt niska, czyli poniżej zera stopni, lub zbyt wysoka, czyli powyżej trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Regularnie sprawdzaj stan baterii, taki fizyczny, czyli czy bateria nie jest spuchnięta lub czy nie przegrzewa się podczas ładowania. Jeśli któryś z tych problemów wystąpi, skontaktuj się ze sprzedawcą lub z serwisem. No i kolejność podłączenia. Zalecamy najpierw podłączenie ładowarki do baterii lub do naszego roweru, a dopiero później włożenie wtyczki do gniazdka, dlatego że odwrotne połączenie może skutkować iskrzeniem na stykach, a tego chcielibyśmy uniknąć. Mam nadzieję, że te informacje będą dla Was pomocne, a takie wskazówki serwujemy tym, którzy nas obserwują.